Czy zdarza Ci się, że dziecko mówi, że to jest za trudne, nie chce tego robić, albo się poddaje, rezygnuje, a może próbuje, ale szybko stwierdza, że nie chce kontynuować jakiejś czynności, udziału w jakichś zajęciach, jakiejś aktywności, nie chce grać w jakąś grę? Takie problemy z motywacją są częste i dziś powiem Ci, co z nimi zrobić. Ja nazywam się Joanna Węglarz, jestem psychologiem, ekspertem w obszarze TUS i w zakresie funkcji poznawczych. Taka rezygnacja, narzekanie, że to jest za trudne, poddawanie się, brak motywacji, to najczęściej nie jest lenistwo, ponieważ dziecko chce się rozwijać. To jest naturalna cecha ludzkiego umysłu, że my lubimy wyzwania, że chcemy eksplorować, że chcemy robić nowe rzeczy i szczególnie to jest charakterystyczne dla dzieci. Dzieci prawidłowo się rozwijające mają taką potrzebę. Więc jeżeli dziecko nie ma tej naturalnej potrzeby i narzeka, zniechęca się, nie jest zmotywowane, to warto się zastanowić, jaka może być przyczyna i co w związku z tym można zrobić. I powiem Ci dzisiaj o takich trzech przyczynach, które mogą się kryć za tym brakiem motywacji, narzekaniem, że coś jest za trudne, czy że dziecko nie chce czegoś zrobić. Pierwsza przyczyna to może być taki mózgowy deficyt uwagi, trudności poznawcze, czyli to dziecko ma naprawdę problem ze skupieniem się, szczególnie na czynności, która jest monotonna, powtarzalna. Tak będzie się działo na przykład u dzieci z ADHD, ale też u dzieci przestymulowanych. Może to też się pojawiać u dzieci, których rozwój przebiega nieharmonijnie, czyli w jakichś obszarach jest w normie albo nawet powyżej normy, ale w jakichś obszarach będzie tutaj problem. Czy takie dziecko, które ma opóźnienie rozwojowe, które jest nieznacznie poniżej takiej średniej normy i ono po prostu troszeczkę nie nadąża za rówieśnikami. I takie dziecko potrzebuje ćwiczenia funkcji poznawczych, ćwiczenia tej uwagi. To, co można zrobić, to po pierwsze dopasować komunikaty, polecenia, zadania do tego dziecka, czyli warto by było stwierdzić, jaki poziom jest optymalny dla tego dziecka, ile ono jest w stanie czasu się skupić na jakimś zadaniu, może robić krótsze przerwy, może dostosowywać też poziom aktywności do jego potrzeb, ale po drugie też ćwiczyć uwagę, czyli ćwiczyć kończenie zadań, przechodzenie z jednej aktywności do drugiej, wydłużanie takiego czasu robienia czegoś powtarzalnego, nudnego, czyli na przykład wychodzi nam, że nasze dziecko jest w stanie, nie wiem, 3 minuty wykonywać jakieś tam nudne zadanie, nudne z jego perspektywy, nie wiem, czytanie, wypełnianie kart pracy, kolorowanie i motywujemy to dziecko, żeby następnym razem spróbowało i wytrwało 3 minuty i 15 sekund, tak? A następnym razem 3 minuty i 30 sekund. I ten czas staramy się wydłużać, a po takim czasie, kiedy ono robiło coś nudnego, monotonnego, trudnego dla mózgu, no dajemy mu nagrodę i pozwalamy na przykład wybrać jakąś aktywność i zrobić coś innego, coś ciekawego, albo się trochę poruszać, albo poskakać, albo coś nam opowiedzieć, no zrobić coś, co będzie dla jego poziomu energii no, bardziej stymulujące. Druga przyczyna tego, że dziecko będzie nam mówiło, że coś jest za trudne, że ono nie potrafi, że nie chce czegoś robić, może się kryć w sferze emocjonalnej związanej z samooceną. Czyli może być tak, że dziecko ma takie poczucie, że ono sobie nie daje rady, że jest gorsze, głupsze i że po prostu nie da rady. I mi się zdarzało spotykać takie dzieci, które miały tak na temat matematyki. Czyli miały poczucie, że one z matematyki są słabe i jak się pojawiają jakieś zadania matematyczne, to mówiły: ja tego nie dam rady, ja sobie nie poradzę, proszę pani, ja jestem słaba, ja nie umiem. Ale to mogą być też zadania związane, nie wiem, z pamięcią, z liczeniem, z pisaniem, z wypełnianiem, z czytaniem na głos. Czyli dziecko w jakimś obszarze ma takie przekonanie na swój temat, że jest słabe. I to przekonanie może być nieprawdziwe, ale ono często może być w jakimś stopniu prawdziwe, czyli może być tak, że to jest jakiś obszar trudny dla dziecka i ono nabyło takich przekonań opartych o doświadczenie, że sobie po prostu nie radziło. To, co jest ważne, to po pierwsze pokazanie dziecku, w jakich obszarach ono sobie dobrze radzi, w jakich jest dobre, bo zdarzają się takie dzieci, które no, mają takie poczucie, że one we wszystkim są słabe. Kiedyś pracowałam z taką, to już była dorosła kobieta, ale jej historia była taka, że jako dziecko miała poczucie wiecznych porażek i jak się stała dorosłą osobą, nadal w tym tkwiła i jak ją zapytałam, a jaka jest Twoja mocna strona, w czym jesteś dobra, to ona powiedziała, że moją jedyną mocną stroną jest chyba to, że ja mam tak dużo porażek i jeszcze jakoś funkcjonuję i się nie załamałam. Super, że jakby potrafi na to spojrzeć, natomiast to nie była prawda. Ona miała bardzo wiele obszarów, w których była dobra, natomiast w ogóle jakby nie była nauczona, żeby tak na siebie patrzeć, bo była słaba w takich umiejętnościach szkolnych. Miała dysleksję, miała problem ze skupieniem uwagi, nie nadążała, nie radziła sobie i to jej się tak uogólniło na takie przekonanie na swój temat, że jest po prostu kiepską osobą i jedyne, w czym może być dobra, no to po prostu po każdej porażce podnosi głowę i mimo że jest zdruzgotana, to idzie dalej. Taka osoba, czy jak ta pani, o której mówiłam, czy dziecko, z którym pracujesz, czy może twoje dziecko, potrzebuje pokazania, zobacz, jesteś w tym dobry, zobacz, super sobie poradziłeś, zobacz, świetnie Ci poszło, fajnie, że robisz to dobrze, fajnie, że jakby sprawnie Ci to wychodzi, jesteś odważny, szybko się decydujesz, podejmujesz sprawnie decyzje, szybko działasz. Jak jest jakaś sytuacja kryzysowa, to szybko potrafisz się zaangażować, zawsze się zgłaszasz jako pierwszy, zachęcasz innych i tak dalej, i tak dalej, tak? Więc jakby zauważanie tych małych sukcesów, obszarów, w których dziecko jest dobre i potem pokazanie tego dziecku, ale też wspieranie dziecka, kiedy podejmuje wysiłek, czyli jeżeli nie lubi tej matematyki, nie lubi kolorować, nie lubi pisać, nie lubi czytać, no ale trzeba to robić, I trzeba to ćwiczyć, trzeba wydłużać czas robienia tej nielubianej czynności. No to ważne jest też, żeby wspierać dziecko za wysiłek, żeby nie porównywać go, nie oszukiwać, że wow, ale super zrobiłeś, kiedy wiemy, że to nie jest super, natomiast mówić fajnie, że podjąłeś wysiłek, fajnie, że to skończyłeś, super, że się starałeś, wiem, że to dla Ciebie było trudne, ale fajnie, że to podejmujesz, to jest bardzo ważne.
Uwaga! Znasz to? 15 minut lekcji, a oni już patrzą przez okno i zerkają do plecaka. W opisie odcinka czeka darmowy mini kurs z prostymi trikami, które pomogą Ci utrzymać uwagę ucznia przez całe 45 minut lekcji. Kliknij i wykorzystaj to na swoich zajęciach.
No i trzecia przyczyna, która się kryje za tym, że dziecko odmawia i mówi, że coś jest za trudne i nie chce podejmować wysiłku, to może być to, że dziecko unika, ponieważ jest jakieś alternatywne źródło motywacji. Czyli ono wie, że jak nie będzie robiło tego czegoś, czego nie chce robić, to może robić coś innego, fajnego. I z tym się stykam na przykład w przypadku dzieciaków, które bardzo dużo grają w różne gry albo siedzą na social mediach i one na przykład nie chcą się uczyć, nie chcą czytać, nie chcą nawet pójść na podwórko i sobie biegać, no bo wiedzą, że bardzo ciekawą rzeczą jest włączenie sobie komórki czy komputera i tam pogranie. Ale może też tak być, że dziecko na przykład jest bardzo takie społeczne, ekstrawertywne i nie chce siedzieć i pisać, tylko woli innych zagadywać i woli zadawać pytania, albo chce się ruszać, bo taką ma potrzebę ruchu wynikającą może z ADHD, a może z takiego żywego temperamentu i po prostu nic nie jest tak ciekawe jak bieganie i ruszanie się, a nie wiem, pisanie, kolorowanie jest po prostu nudne. I w takiej sytuacji niektóre dzieci są cwane i uczą się, że jeżeli nam będą mówiły, to jest za trudne, ja nie dam rady, i trafią na takie nasze miękkie serduszko i my powiemy, no tak, ma zaniżoną samoocenę, ma takie deficyty uwagowe, no dobra, to ja za ciebie to zrobię. I ja za ciebie pokoloruję ten obrazek, wypiszę to, ty idź pobiegaj, bo tobie rzeczywiście jest ciężko. I bardzo ważne, żeby odróżnić sytuację pierwszą i drugą od sytuacji trzeciej, bo jeżeli to jest tak, że to dziecko nie ma deficytów i ma pozytywną samoocenę, ale po prostu nie nauczyło się tego, że w życiu trzeba czasem robić trudne rzeczy, że nie wszystko jest fajne i że życie nie polega na tym, żeby robić tylko to, co nam sprawia przyjemność. Wiem, że wszyscy chcielibyśmy takie życie, no ale jako dorosła osoba wiesz, że to jest niemożliwe. Natomiast niektórzy rodzice zapominają o tym, że to jest ważny element dzieciństwa i uczenie dziecka tego, że się czasem trzeba nudzić, że czasem trzeba się zmęczyć, że czasem jest frustracja, że czasem jest trudno, że czasem nie wszystko, co chcę, dostaję od razu, że czasem trzeba poczekać, a czasem trzeba podjąć jakiś wysiłek, żeby coś dokończyć, a czasem się z kimś na coś umówiłam i też muszę to zrobić, mimo że nie chce mi się teraz na przykład, bo jestem zmęczona i jak się umawiałam, to wydawało mi się, że nie będę zmęczona, no ale jestem. No każdy z Was zna takie sytuacje i jeżeli znasz takie sytuacje i sobie z nimi radzisz, to znaczy, że ktoś w Twoim życiu Cię tego nauczył. Ktoś zadbał o to, żebyś doświadczył czy doświadczyła takich sytuacji, wspierał Cię i było Ci łatwiej, więc to jest też bardzo ważna lekcja dla dzieci. Tutaj w tym unikaniu nie chcę powiedzieć, że to są cwane dzieci, które próbują nas oszukać i po prostu trzeba im udowodnić, kto tu rządzi, tylko że to są dzieci, które po prostu nie są nauczone radzenia sobie z frustracją, z trudnością, z nudą, z wysiłkiem, z odraczeniem jakiejś gratyfikacji, czyli chcą nagrodę tu i teraz. I tego trzeba to dziecko uczyć, trzeba przeczekiwać, trzeba tłumaczyć, trzeba być cierpliwym. No bo to może być trudne. Ktoś nie jest nauczony radzić sobie z frustracją, no to może być męczące dla otoczenia, kiedy się go na taką frustrację naraża. Ale jeżeli to jest problem z uwagą, czyli taki mózgowy problem związany z deficytem uwagi, albo problem z samooceną, to tutaj potrzebujemy jeszcze dodatkowo innych narzędzi, innych technik, żeby tę uwagę czy samoocenę wspierać. Dlatego to rozróżnienie jest bardzo ważne i dlatego chcę, żebyś pamiętała, że brak motywacji to niekoniecznie lenistwo, tylko może się kryć za tym coś dużo poważniejszego.